Wąską ścieżką przez ogródek, a tak naprawdę to wracam od mechanika nogami, bo postanowiłem nabić klimatyzację.
sto osiemdziesiąt dni do celu, dzień jedenasty.
Na śniadanie pokusiłem się o sadzone jajko, guacamole oraz szynkę. Rzadko uraczycie tak wykwintne śniadanie. Za to na pośniadanie wpadło coś słodkiego na ząb i to również możecie sobie zobaczyć. Kiedy klima została nabita, postanowiłem zrobić znowu dwa kilometry po odbiór samochodu i następnie wypić trzeci skyr w tym wyzwaniu. Na obiad pojawiły się gołąbki, tym razem po poznańsku, czyli z pyrami, i na koniec sekcja dla Janusza, który postanowił się poprzeciągać przed kamerą wtedy, kiedy ja musiałem pracować. Zostawiam Was z nim ostatnie kilka sekund.
Obserwuj po więcej.